Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam barany do czytania miesięcznego na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Drogie baranki, czytanie ogólne w formie krzyża celtyckiego. Weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla osób, które miały usłyszeć czytania. Moi kochani, zaczynamy kartą Mądrości Wyroczni, a sprawdzamy, jakie przesłanie z kart Mądrości Wyroczni i dopiero przejdziemy do rozkładu. Robaczki kochane, dziękuję Wam za lajki, za subskrypcje i za komentarze. Osoby, które nie subskrybują kanału, zapraszam do włączenia subskrypcji, wtedy żadne czytanie terminowe Was nie ominie, więc zdążycie wszystko usłyszeć na czas. Zapraszam też do komentowania, bo dzięki komentarzom ten kanał ma szansę na dalszy rozwój, też między innymi. Zaczynamy, kochani. Zobaczymy, jakie przesłanie dla baranków z kart Mądrości Wyroczni. Baranki. Oj, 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 oj. No właściwie to otworzyła, wypadła nam karta Prawdę mówiąc. Prawdę mówiąc, karta numer czternaście. Kochani, jest to uczciwość, ale też branie spraw za dobrą monetę, przyjęcie czegoś do wiadomości, ale też chęć bycia uczciwym <clears throat> i taka jasność komunikacji. Jest prawda, która jest istotą rzeczy, a obok jest prawda subiektywna, oparta na czyjejś filozofii. To nie jest czas na debatę o tym, która prawda jest prawdziwsza. To jest czas, byś głośno komunikował swoją prawdę i był szczery, uczciwy i otwarty w komunikacji z innymi i ze sobą. Tylko poddanie się temu, co jest i odrzucenie iluzji uwolni cię. Bądź autentyczny i wspaniale niedoskonały, a duch odpowie cudami. Ludzie bardzo szybko powiedzą ci, kim są, jeśli ich posłuchasz i zwrócisz uwagę na to, jak się zachowują. Ta karta wzywa cię do szczerej, otwartej rozmowy. Czas dojrzeć prawdę o tym, czym się dzielisz i powiedzieć prawdę o tym, kim jesteś i czego potrzebujesz. Nikt nie może zrobić tego za ciebie. Pamiętaj, że twoja prawda jest zawsze oparta na twojej osobowości i zdobytym doświadczeniu. Wyższa prawda zostanie odkryta, gdy szczerze się porozumiesz i zobaczysz, w jaki sposób pomogło ci to lepiej zestroić się z samym sobą. Nie powstrzymuj się, mów swoją prawdę i słuchaj. Super, moje drogie baranki. Mamy tę prawdę, ok. No więc sobie sprawdzamy teraz, zobaczymy, co dla baranów na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dla wszystkich osób spod znaku baranka.
Baranki dwa tysiące dwudziesty czwarty listopad. Okej. Dobrze, moje drogie barany, więc sprawdzamy, co będzie wyzwaniem na miesiąc listopad u Was. dziesięć buław. Ok. No, Wasza prawda będzie niezbędna, kochani, po to, żeby ją też wypowiedzieć tutaj, bo jest spore dźwiganie dosyć dużego bagażu albo doświadczeń, albo właśnie <clears throat> przeciążenie jakimiś obowiązkami, zobowiązaniami. Co pomaga lub co przeszkadza? Król mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Ósemka mieczy. Co jest podstawą sytuacji? Wieża. To jest wasza energia, energia Marsa w Baranie. <clears throat> Co, moi drodzy, macie wewnątrz, co wewnątrz was, co w głowie, w sercu? As buław. Pięknie. Pięknie, iście ogniście. Co przyniesie niedaleka przyszłość? As kielichów. Super. As kielichów. E, wasza energia. Diabeł. Mhm. Energia z zewnątrz. Król monet. Okej. Jakie są wasze nadzieje, obawy albo czego nie widzicie? Sprawiedliwość. Powiem wam, jest tu trochę dużych arkan. No. Rada, wskazówka i wynik. Czwórka kielichów. Czwóreczka kielichów. A w tle as monet, siła, tutaj moc i paź kielichów. Fajnie, czwór, trójka kielichów, pustelnik, rycerz mieczy, królowa buław. Dobra.
Moi drodzy, moje drogie baranki, wasze tło mówi na pewno o nowym początku. Tutaj nowy początek jest w postaci nowego, ważnego związku, nowej relacji. Może to być jakiś też nowy, nowa współpraca, nowa praca, nowa propozycja zawodowa, biznesowa, albo naprawdę cenny prezent, cenny dar, może nawet spadek, może odziedziczenie czegoś. Kochani, ja tutaj widzę, że Wy macie dużo siły, determinacji, motywacji do tego, żeby rozpocząć coś od nowa. Rozpocząć od nowa tą relację, rozpocząć od nowa ten związek, dać temu jakby nowe tchnienie, drugie życie, nowe życie przede wszystkim, nową szansę. Nową szansę dajecie siebie, sobie, może nową szansę dajecie komuś, ale tutaj przychodzi do Was okazja na nowy początek, na nową szansę, na rozpoczęcie jeszcze raz od nowa na nowo tych relacji, tych związków, których chcecie, żeby zacząć od nowa, zacząć jeszcze raz. Inaczej, tak? Na przykład. I jest tutaj też energia zupełnie dla niektórych nowych, nowej osoby, nowej relacji, nowego związku, nowego uczucia. Tutaj jest naprawdę zakochanie, tu jest uczucie przyjaźni, miłości, zakochania, zauroczenia. Nagłe, silne uczucie, jakaś silna namiętność, duża pasja. Tu są właściwie trzy asy, bo jeszcze w głowie i w sercu jest ten as buławy, więc wy naprawdę chcecie. Postrzegacie to jako nowe, nowy początek, dużo pasji, dużo seksu, dużo miłości, dużo takiej energii seksualnej, dużo ciepła. I wy jesteście bardzo mocno zdeterminowani do pokonania jakichś przeciwności, do pokonania jakichś trudności. Osiągacie sukces. Siła mówi o tym, że sukces jest wam pisany. Jak to dalej wygląda? No fajnie, bo niektóre relacje luźne, być może romanse, takie związki, które nie były stałe, przekształcają się tutaj, kochani, w związek, w relację stałą, długotrwałą. Mogą tu być oświadczyny, mogą tu być zaręczyny, może tu być właśnie propozycja wejścia na wyższy etap w danym związku, w danej relacji. A decyzja o planowaniu tutaj, kochani, właśnie zaręczyn, może nawet ślubu, może nawet, słuchajcie, myśleniu tutaj o potomstwie też jest może taka, taka u kogoś sytuacja, że ktoś też bierze to pod uwagę. A co jest wyzwaniem? No właśnie, wyzwaniem jest dziesięć buław. Wyzwaniem jest to, aby jeszcze wytrzymać. Że to już jest naprawdę końcówka jakiegoś ciężaru, e, jakiejś, e, jakiegoś e, przeciążenia, jakiejś trudności. To już jest kres, to już jest kulminacja w tym miesiącu. Wystarczy znieść jeszcze tylko trochę. Więcej już nie będzie, bo to już jest koniec zmagań. Wyzwaniem jest koniec zmagań, żeby też zakończyć pewne zmagania dla niektórych z Was. Żeby zabrać ten swój tobołek, ten swój, wiecie, balast, który niesiecie na plecach, żeby faktycznie to zabrać ze sobą, bo jest to wasze. Dokądkolwiek nie idziecie, gdziekolwiek nie zmierzacie, jeżeli nawet wychodzicie z jakiejś relacji na poczet innej, nowej relacji, albo nie wiem, opuszczacie może dom rodzinny, czy jakieś inne miejsce. Może to być dla niektórych oczywiście miejsce pracy, firma, w której dotychczas pracowaliście, czy współpracowaliście z kimś. To są wasze doświadczenia, to są wasze przeżycia, to są, kochani, wasze zmagania. A to jest to, co doświadczyliście, to, czego się nauczyliście. To jest wasze, wy to zabieracie ze sobą. Tak? E, moi drodzy, tutaj też e, dla niektórych wyzwaniem będzie być może jeszcze trochę odpowiedzialności albo po prostu większa odpowiedzialność, wzięcie na siebie większej odpowiedzialności. Być może wzięcie na siebie więcej obowiązków, bo jeżeli to nie wy macie tak ciężko, a ktoś inny, jakaś bliska osoba tutaj jest mocno mm, przeciążona, no to wyzwaniem jest to, aby wziąć coś na siebie, tak? Mm, bo może tak być, że nie wiem, że na przykład, ale dobrze, zostawmy tą energię, która raczej mówi właśnie o tym, <clears throat> aby więcej, aby to, co trudne, wytrzymać, bo wyzwaniem jest to, aby to wytrzymać, bo to już jest kres tego trudnego działania, czasu, koniec jakiejś intensywnej aktywności.
Co pomaga, co przeszkadza? Król Mieczy. Słuchajcie, komuś może, może być tak, że komuś pomoże rozwód dosłownie. Może tak być, komuś być może pomoże specjalista, doradca, osoba, która zajmuje się, która jest takim trochę mediatorem, która, do której można się zwrócić, jeżeli chodzi o relacje damsko-męskie, ale też i biznesowe, tak? To jest osoba, która być może pomogłaby przeprowadzić pewne mediacje, pomogłaby doprowadzić do ugody, do kompromisu, do pogodzenia, do pogodzenia, kochani, pewnych warunków, jakie obydwie strony muszą spełnić, aby doszły do porozumienia, tak? To zarówno w związkach, jak i w biznesie. Być może przeszkadza też czyjeś, słuchajcie, takie bardziej chłodne podejście, czyjaś może taka powierzchowność, która nie do końca jest, moje drogie barany, no ona się właśnie może wydawać taka troszeczkę oziębła, oschła, ale inteligentna, bystra, logiczna osoba, sprawiedliwa, bo Król Mieczy jest sprawiedliwy. To może być, kochani, no pomogłaby sprawiedliwość, bycie sprawiedliwym, owszem, pomogłoby bycie uczciwym, sprawiedliwym, bardziej tutaj takie logiczne podejście, nie, nie dać się, że tak powiem, porwać tylko samych, samym emocjom, ale jednak dać do głosu dojść rozsądkowi, logice, rozumowi jak najbardziej. Komuś mógłby pomóc wodnik, innym może w czymś wodnik przeszkadzać, ale tutaj mogłaby ta osoba jak najbardziej pomóc, jeżeli jest specjalistą, jest jakimś, wiecie, psychoterapeutą, nie wiem, może psychologiem, może mediatorem, może seksuologiem, może osobą, która ma tutaj za zadanie pomóc, tak? Odchodzi do przeszłości ósemka mieczy. Tutaj odchodzi już do przeszłości blokowanie się. Odchodzą być może do przeszłości jakieś wasze błędne wyobrażenia, błędne myślenie, takie błędne projekcje myśli.
A być może właśnie pewne uprzedzenia, ograniczenia. Już przestajecie się ograniczać, uprzedzać, tak? Do jakichś osób czy do jakichś sytuacji. Te ograniczenia są za wami. Blokady są za wami. Tutaj kończy się jakaś blokada. Tutaj jest zdjęta ta blokada. Następuje to odblokowanie. Zablokowanie przechodzi do przeszłości. Być może ktoś, kogo blokowaliście, może nawet, wiecie, w telefonie, może jakieś kontakty w telefonie albo mailowe, tutaj zdejmiecie z kogoś jakąś blokadę dosłownie, albo ktoś zdejmie taką blokadę z Was. I to może dać Wam też nowy początek w jakiejś relacji, w jakimś związku, czy w jakiejś współpracy biznesowej. Podstawą sytuacji jest wieża. Moi drodzy, no w podstawie sytuacji jest tutaj mm, bardzo duża zmiana, która przyszła z zewnątrz, tak? Lub też przychodzi z zewnątrz w listopadzie. Sytuacja, która lub wydarzenie, które, które zburzy albo wasz system wartości, wasz system postrzegania, jakieś wasze poglądy, przekonania, albo zburzy wam jakąś strukturę. No właśnie, w biznesie, w pracy zawodowej lub właśnie w związkach, w relacjach. Tutaj jakaś struktura może ulec zmianie. E, Może zostać, że tak powiem, coś zburzone, zniszczone, po prostu trochę tak stracone, tak? Z tego względu, że ta dotychczasowa struktura była niewłaściwa, była oparta na niewłaściwych fundamentach. One były zbyt y, słabe. Nie przetrwałyby długo albo padłyby w momencie, w którym y, nikt, y, w momencie, w którym nie był on pożądany, bo pamiętajcie, że jeżeli nawet energia przychodzi z zewnątrz, na którą nie macie wpływu, energia wieży, ona dlatego wybiera ten moment w waszym życiu, bo jest to najwłaściwszy moment. To znaczy, że jesteście na tyle silni, na tyle mniej więcej w sytuacji, w której jest to pożądane, żeby to stało się właśnie wtedy. Czyli to przychodzi w takim czasie, w którym wy jesteście w stanie przyjąć tą zmianę i ją znieść po prostu, bo ta zmiana wychodzi wam na dobre, ale jest to zmiana, której sami nigdy nie mielibyście odwagi lub nieprędko mielibyście odwagę taką zmianę wprowadzić do swojego życia. Na to było się trudno zdobyć, bo no, w jakiś sposób zmieniałoby to wasze życie, Obawialibyście się tej zmiany, co ona przyniesie, jaki będzie jej skutek. Dlatego ona przychodzi z góry sama wtedy, kiedy jest na to odpowiedni czas. Tak więc tym się nie przejmujcie, ale ta zmiana, to zdarzenie nagłe, niespodziewane, będzie podstawą tej sytuacji w miesiącu listopadzie. U jednych baranów będzie to dotyczyło płaszczyzny życia osobistego, uczuciowego, u innych zawodowego, biznesowego. W głowie jest as buław. No, w głowie, moi kochani, jest ten nowy początek. W głowie jest już ten nowy początek. Jest ta możliwość. Ale wiecie, że trzeba z tym coś zrobić, z tą szansą, z tą okazją na nową pracę, nową współpracę, nowy biznes, może nową działalność, nową relację, nowy związek albo nowy początek w istniejącej relacji. Tą zmianę, to przekształcenie jakiejś luźnej relacji, romansu w trwałą relację, trwały związek. Wiecie, że jest na to szansa, ale trzeba się w to zaangażować. Trzeba o to zadbać. Inaczej szansa przepadnie i nic z tego nie będzie. Wy macie to w waszej głowie, w waszym sercu. Macie ten potencjał, macie ten początek. I wiecie, że musicie to w porę dostrzec, a może już dostrzegliście i trzeba to wykorzystać, rozwijać, tak? Bo ma to szansę i ma to potencjał. Moi kochani, w głowie macie to, że musicie właśnie właściwie ukierunkować swoje działanie. Wybrać właściwy kierunek, właściwą drogę, nie wiem, właściwą ofertę, właściwą firmę, właściwego klienta, właściwy biznes, właściwą osobę. Tutaj powstaje nowy, ważny związek, nowy, ważny biznes, nowy, ważny interes. Tu jest początek działania, jest tu impuls. I to może być właśnie ta nowa oferta pracy albo nowa oferta relacji, uczuć, związku. Może tak być, bo jest tu as buław i as kielichów w niedalekiej przyszłości. To może być też nowa zupełnie osoba. To może być nowe uczucie, bardzo dużo pasji, emocji, które na Was spłynie. To będzie bardzo mocne, bardzo nagłe. To może też wstrząsnąć Waszym życiem w posadach dosłownie. Może się zatrząść w, posa- w posadach, wiecie, w pracy, <laughs> może się to zdarzyć, ale w życiu uczuciowym też to się może zdarzyć, tak? No, u osób, które są wolne, to na pewno jest nowy związek, nowa osoba, nowe uczucie. Osoby, które są w związkach, w relacjach, dla Was to jest nowy okres, to jest wyższy poziom wzajemnego porozumienia, większe zaangażowanie, więcej zaangażowania trzeba włożyć w tą relację, w ten związek.
Trzeba dać temu nową szansę, wy tą nową szansę i nowy początek macie w głowie, więc to się na pewno wydarzy. W, na, w głowie macie ten nowy etap. Zmianę, tą zmianę macie już tutaj, na poziomie serca i na poziomie głowy. W niedalekiej przyszłości as kielichów i to jest bardzo piękne. To jest bardzo piękne, kochani. Niedaleka przyszłość, tak jak mówię, to są uczucia, emocje, które uderzą w Was zupełnie niespodziewanie. I mocno widzę, że dla niektórych to będzie to uczucie nagłe, może być uczucie miłości, zakochania, może być dla kogoś uczucie zazdrości. Może tak być. Też. Też. W dużej mierze, kochani, miłość jednak, takie uczucie szczęścia, pełni uczuć, zakochanie. Dosłownie, tu się ktoś po prostu nagle zakocha. I to będzie takie nagłe, niespodziewane. Mm. Co wszystko zmieni. W stałych związkach, relacjach tu odradza się jakieś uczucie. Tu się odradza uczucie. Tu są zaproszenia na spotkania, na randki, kochani. Miłosne wyznania, wyznania uczuć, jakieś prezenty też. Mocno może, mogą być zaręczyny w niedalekiej przyszłości, oświadczyny, zaręczyny razem z tym paziem kielichów tutaj w tle jak najbardziej oświadczyny, zaręczyny dla kogoś na pewno, dla niektórych z Was. Mm, bardzo fajna sytuacja. Te, te uczucia mogą też na wielu płaszczyznach występować. Miłe niespodzianki. Wy w energii diabła. No słuchajcie, no niektórzy z Was ewidentnie są w energii, kochani, kuszenia. Wykusicie kogoś, ktoś kusi, kusi Was. Jest tutaj taka energia, w której no, będziecie uwodzić. Możecie też, jeżeli jesteście w stałym związku lub w relacji, którą chcielibyście, z której chcielibyście wyjść i pojawia się ta nowa szansa, ten ogień, ta pasja, namiętność, pożądanie, miłość, zakochanie, no to wtedy tutaj możecie faktycznie no, troszeczkę postąpić, wiecie, jak tu będzie żądza, żądza, duże, duże pożądanie, no duże pożądanie i duża żądza właśnie seksu, moi kochani, z tą osobą też. Tutaj może Was bardzo kusić. Dosłownie możecie nawet kogoś zniewolić swoją, swoim działaniem, swoją energią. No albo będzie tego naprawdę dużo. No to oczywiście też Wy, tak? To jest niby Wasza energia, ale no jest tutaj taka pokusa. Wy będziecie kusić, będziecie mocno kusić, moje drogie barany. Będzie się trudno oj, oprzeć, oj trudno. Hm. Właśnie ta energia diabła przy wieży mocno mówi, że to też z waszej inicjatywy może ta wieża jednak przyjść, nie?
z zewnątrz, że to może być ten właśnie odpowiedni czas. Z zewnątrz jest król monet. Z zewnątrz jest król monet, a z zewnątrz, kochani, jest osoba, która przychodzi, no właśnie, przychodzi ustabilizować wasze życie. Przychodzi ktoś, kto będzie chciał, abyście się z nim ustatkowali, ustabilizowali. To może być osoba ze znaku ziemskiego, byk, panna, koziorożec, ale to może być dosłownie ktoś, kto sprowadzi was na ziemię. Też. Może pojawić się, przyjść z zewnątrz, pojawić się oferta od dosłownie osoby, która będzie chciała zainwestować w was, w wasz biznes, w waszą firmę. To może być właśnie sponsor do jakiegoś przedsięwzięcia, do jakiegoś projektu również. Kochani, no jeśli mężczyzna do związku, do relacji, super osoba, która, która w ogóle z zewnątrz może przyjść takie dobre zakończenie ważnych spraw. Dosłownie. Możecie też dostać właśnie poparcie od jakiejś wpływowej, zamożnej, bogatej osoby. Kochani, z zewnątrz pojawia się osoba, która zapewnia Wam wsparcie uczuciowe, która będzie po prostu naprawdę dla Was, dosłownie zrobi wszystko, żebyście byli szczęśliwi. Będzie spełniać wszystkie Wasze zachcianki, życzenia z powodu tego, że kocha, że ma prawdziwe uczucie. Moi drodzy, ta osoba może pojawić się albo podczas jakichś wyjazdów, jakiegoś wyjazdu, jakiejś podróży służbowej, delegacji, szkolenia, albo podczas spraw związanych z, z nieruchomościami, z majątkiem, z finansami, może jakimiś sprawami notarialnymi. Co, co, czego, czego nie widzicie albo jakie są obawy, nadzieje. Tu jest karta sprawiedliwości. A moje drogie, moje drogie barany, myślę, że macie nadzieję na tą uczciwość, na tą sprawiedliwość. Ten król mieczy, on jest też uczciwy. Uczciwość by pomogła. Wy macie nadzieję, no właśnie. Możecie się też obawiać tego, że, że ktoś tutaj, jeżeli wy będziecie zostawiać kogoś na poczet nowej relacji, to będziecie się obawiać tego, że ktoś będzie chciał, żebyście się z nim podzielili, tak? Że będzie ktoś chciał rozliczenia, możecie obawiać się tego rozliczenia, tego podziału majątku, tych spraw takich, wiecie, które nie są przyjemne, nie są miłe.
Ale też z drugiej strony macie nadzieję na uczciwość, macie nadzieję na relację, na związek małżeński, na, wiecie, na przynajmniej ślub w Urzędzie Stanu Cywilnego, na zalegalizowanie relacji, na zalega-, zalegalizowanie związku, tak? I, no i wierzycie, że ten nowy początek w jakiejś relacji albo nowe uczucie z nową osobą, no będzie oparte na uczciwości, na sprawiedliwości, na równości. Tutaj chodzi o tą równość, żeby było porówno, żeby każdy z siebie dawał, angażował się jednakowo, tak? Żeby obdarzał się porówno tym uczuciem. I w, w wyniku wskazówce w Radzie jest czwórka kielichów. Moi drodzy, ta czwórka kielichów niewątpliwie Was zaprasza, radzi Wam, żebyście szukali dla siebie drogi, która będzie wiodła Was do inspiracji, żebyście nie skupiali się tylko na tym, czego nie macie, czego Wam brakuje, co chcielibyście, żebyście dostrzegli to, czego nie widzicie. No ale jest to wskazówka jakby też, aby być może pójść w nowe właśnie dla niektórych z Was, no to będzie decyzja o tym, żeby dosłownie pójść, podjąć nową pracę, rozpocząć nowy biznes, nie wiem, zająć się jakimś nowym projektem, czy przyjąć jakiś nowy projekt, wziąć tą nową szansę, zająć się tą okazją, zaangażować się w to, dostrzec przede wszystkim te szanse, które są przed Wami, wejść być może w tą nową relację, nowy związek, być może wybrać nowe, moi kochani, albo właśnie nowy początek w istniejącej relacji, jeszcze raz na nowo, albo, kochani, zupełnie nową osobę, jeżeli innych z Was dotyczy nowa relacja, nowe uczucie, nowy związek. I pamiętajcie o przesłaniu z karty Prawdę Mówiąc, bo to jest bardzo ważne przesłanie dla Was na listopad, drogie baranki. Także dbajcie o siebie. Buziaczki, papa.